Zabierzemy Panią na planetę Virgo do specjalistów, do ulepszaczy, odmładzaczy. Jest to rodzina najlepszych specjalistów, którzy zajmują się właśnie odmładzaniem i ulepszaniem. Mówię o odmładzaniu kwantowym. Idziemy na planetę Virgo. Ta planeta również jest bardzo wysoko wibracyjna. Tam znajduje się nasza klinika. Ale idziemy do niej, znowu mieni się w słońcu, tak jakby Pani oglądała kryształ. Zbliżamy się. Drzwi do wejścia są tęczowe. Chcę, żeby to Pani po prostu sobie wyobraziła. Wchodzimy przez te drzwi i idzie Pani prosto. Nie skręca Pani nigdzie, idzie Pani prosto. Tam będzie takie pierwsze pomieszczenie, bo jesteśmy tam, żeby się odmłodzić. Jak Beatka, bo może ja za szybko mówię, więc...
Nie, nie, w porządku, ja nagarniam to wszystko i tylko tyle, że pani się tu mi rozgląda po wszystkich stronach, okej?
Dobra. I tam wchodzi Pani i stoi taka kapsuła. Taka przeźroczysta kapsuła. Ona troszkę stoi, troszkę leży. I ja tam poproszę, Beatko, podejdź, w gabinecie obok są lekarze, żeby przyszli do pani Danusi, zobaczyli ją i powiedzieli, o ile możemy ją odmłodzić.
Pani Danusiu, ile się pani chce odmłodzić?
Cofamy się o 30 lat.
Nie wiem, czy tyle dadzą, ale zapytamy.
To idziemy. Zaproś ich, niech przyjdą.
<laughs> Pani się chce odmłodzić do tego wieku, gdzie taka się czuła, taka pewna siebie, pewna życia swojego. A, Pani Danusiu, powiem tak, dostanie gdzieś pani 15 do 18, ale to i to dużo.
Witam się z wami. Przyszli lekarze, Beaciu?
Jesteśmy już wszyscy.
Witam się z wami. Przychodzę do was z wyjątkową osobą. Przeszła w swoim życiu tak wiele. I teraz
Właśnie przez to.
robi coś dla siebie. Dla każdej kobiety. Każda kobieta jest piękna, ale zawsze chce wyglądać jeszcze ładniej. Jest doskonała. I dlatego ją idziemy odmłodzić, żeby wyglądała jeszcze piękniej, jeszcze młodziej. O ile lat możemy odmłodzić, Danusie? Powiedzcie nam.
Tak jak mówiłam, zegar tutaj wskazuje mniej więcej 15-20, nie więcej.
Dobrze, to zostańcie z nami. Mówię do duszy, otwórz sobie tą kapsułę. Wejdź, kochanie, do środka, połóż się w niej, nie bój się, zamknij ją. Na tej kapsule u góry jest taki zegar, jak zacznie się uruchamiać, on nam pokaże, o ile lat cofnęłyśmy się do tyłu. Ta kapsuła będzie cię odmładzać w tej chwili i wypełni się taką białą mgłą w środku. To jest właśnie ten proces. On cię zakryje.
Tak, pani jest gotowa i właśnie na to czeka i tak prawdę mówiąc, powiem szczerze, to najbardziej pani na to czekała.
Dobrze. Dobrze. Regeneruj się, kochanie, normalnie. Wypełnia się, proces trwa. Twoje wszystkie komórki się odmładzają. Ten zegar u góry pokaże nam fizycznie, ile cofniemy ciebie, o ile lat się odmłodzisz.
Do 18 dojdziemy.
Dobrze. To mów, co się dzieje pani Danusi. Tą kapsułą, z nią.
Wiesz, to przez cały czas aż jakby ci to powiedzieć, tak ta rybka tak bierze, łyka to po prostu wszystko, wie, że to jest dla niej dobre i wie, że po prostu tego chce.
Dobrze. Dobrze.
Bardzo fajnie to wygląda i <laughs> mnie się po prostu śmiać chce, bo tak jak Gosia tutaj tłumaczy, rzeczywiście to faktycznie tak jest, że jesteśmy przy takim procesie, gdzie po prostu pobieramy jak najwięcej, jak najwięcej. I pani tak tymi rękoma aż robi tak, tak,
<laughs> Do siebie bierze. Tak, odmładzać się.
tak, żeby jak najwięcej, jak najwięcej. W ogóle to pani dba o siebie, Gosia. To jest kobieta, która lubi takie rzeczy, chce takie rzeczy.
Dobrze.
Chce się poczuć naprawdę tak, jak po prostu nie poczuła się nigdy.
I super. I bardzo się cieszę. Zasługujesz, kochana, na to.
Jeszcze, bo zegar idzie do tyłu, także musimy jeszcze chwilę się...
<laughs> Dobrze. Czyli ona naprawdę jest w takim procesie.
Jeszcze moment.
Dobrze.
Chcę, bardzo chcę.
No. Zaczną się zmarszczki prostować. <laughs>
No.
Moment, moment jeszcze. Tak nie, nawet choćbym chciała otworzyć, to nie bardzo chcę.
<laughs> Dobrze, dobrze.
Fajnie by było wziąć jeszcze tą panią do wód płodowych, wiesz, tam do tego naszego kochanego jeziorka, bo ona tutaj widzę, że najlepiej się czuje z tego wszystkiego, co mogło być. Tutaj naprawdę żyje, tak jak rybka.
Dobrze.
A bo pani tak właśnie to bierze, połyka tak jak rybka, więc się
Dobrze. Dobrze, kochanie.
Okej, 18 wybiło.
<laughs> Super, bardzo się cieszę.
Tak dobrze.
I teraz kapsuła się otworzy.
Dziękujemy ślicznie.
Wychodzisz, Danusiu, z tej kapsuły i idziesz do następnego pomieszczenia, albo nawet w tym trochę dalej stoi taka wanna z zieloną wodą. Wejdź do tej wanny, cała z głową się zanurz.
My już jesteśmy.
Ta woda ma do siebie to, że utrwala cały ten proces, który przed chwilą się zadział. To wszystko się utrwala w tej wodzie.
Tak. To jest takie po prostu bardzo, bardzo odżywcze.
Kochanie, dobrze.
Ale chciałam powiedzieć, jak tu mi tutaj wtóruje jakiś ptak, mi tu tak tutaj śpiewa sobie i to tak ciągnie, więc marzenia chyba się pani spełnią.
<laughs> Dobrze, dobrze, kochanie. Dobra, cieszę się. Jak wyjdzie z tej wody, to powiedz nam.
Momencik jeszcze, dajmy jeszcze chwileczkę, tylko momencik. O. I o, tak dziwnie bierze, wiesz, piszczy tak za mną. Dobrze. Dziękujemy ślicznie.
Jak wygląda teraz?
O. No pani by chciała wyglądać na 30, bo to takie były najlepsze lata pani.
W sercu i w duszy zawsze będziemy miały tyle, na ile się chcemy czuć i mimo nawet, jeżeli ktoś ma 60 lat, zawsze zostaje młody w środku. Dobrze, kochanie.
To taka naprawdę, taka dla pani takie fajne, fajne czasy dla pani były.
Dobrze. Ale wygląda bosko, jak wyszła z tej wanny, o to pytam.
Wiesz co, w ogóle pani wygląda bosko w tej chwili. Wiesz dlaczego? Dlatego, że podniosła Bardzo podniosła się emocjonalnie, bardzo podniosła taką swoją rzeczywistość, podniosła energetykę przede wszystkim.
Dobrze.
Nie jest już na takim podłożu, tylko już jest normalną osobą, tak? W sensie takim, że mogę popatrzeć teraz jak na człowieka, tak?
Dobrze. Dobrze, kochanie. To dziękujemy planecie, dziękujemy lekarzom, wychodzimy stamtąd, wracamy do naszej przestrzeni, tamtą przestrzeń zamykamy.